Siemanko, tutaj Katenka, dzisiaj gramy w Robloxa, ze mną Ania, tylko że mam lagi, o.
Siema! Siema, jestem kotem!
Ania jest kotem, ja jestem squeakiem. Ania jest...
Aleluja!
<laughs> Okej, nie pytam.
Aleluja!
Ania lata, też mogę, ale dobra, chodźcie. Chodźcie, znaczy chodź.
Kot, który lata, lubię kota, który lata!
Dobra.
Ile żarcia!
Pewnie będzie kilka części tego. Zrobimy pewnie jeszcze drugą część, która jutro wleci dopiero. Dobra.
Ile żarcia na burgery!
Okej.
Nom, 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 nom.
Robimy wejście do góry. Ja robić wejście do góry. Okej, ja to.
Dobrze, mama przynajmniej gotową drabinę.
No też teraz to prawda, chociaż ta drabina mało nam daje, ale my będziemy robić teraz dobre wejście. Bo my musimy przetrwać. O, skoczymy tam? O, da się. A tutaj nawet już się to dobre, nie musimy robić więcej.
No, nie skoczę, no.
Aż tędy teraz.
No, właśnie to.
Dobra, idziemy na dół i bierzemy, robimy teraz podłogę. Ale blisko się zrespimy. Ale blisko się zrespiliśmy tej szafy.
Jej!
Jeszcze odcinek pewnie będziemy nagrywać z Brookhaven. A to na zapasy będą.
No właśnie, ale to musimy być, zobacz. Musimy być przebrane za nubów. Bo tam jest Hackir!
No właśnie, na Brookhaven są często hakery.
Bo inaczej panuje nie będzie na razie nagrywania.
Nie będzie wtedy. Albo w ogóle nie będzie. Ja muszę sobie zrobić dodatkowe moje konto. Muszę sobie zrobić konto, no to też będę miała Robux, ale mniej wiadomo, to dodatkowe konto to. Budowałyśmy wcześniej, nie na odcinku, ale budowałyśmy wcześniej bazę, ale ona nie została nam ta baza, bo to po prostu gówno jest. Bo to się nie zapisuje te bazy. Ja nie mogę tej podczas dance.
Dance, dance.
Bijemy sobie tu.
A no tak! Jeszcze ten ochroniarz!
Skąd ten ochroniarz?
Nie wiem! Śmieszny!
Okej, nie pytam.
Będzie coś głupiego trzyma. Tutaj masz stać.
Robimy bazę 3 na 3, okej. Robimy bazę 3 na 3. 3 na 3.
Mam plan.
Co ty masz? Ja nie mogę.
Nie przeszkadzać mi.
Ale ja się nie przeszkadzam.
No wiem.
Jupi.
Jak coś, Ania gra na tablecie, nie na telefonie.
Jest.
Bo tu pokazuje, że na telefonie gra, ale ona gra na tablecie.
Ja gram na tapecie!
Tu pokazuje, że na telefonie. Ale z kamer. Zresztą każdego tak pokazuje. Nawet jak gracie na tablecie, to widzowie pokazuje nad głową, że gracie na telefonie.
Dobra, nasz gościu będzie mieć coś w ręce.
No to Ania, w ogóle masz telefon? Ja nie mogę.
Nie, nie mam.
Ugh.
Mam zepsuty. Że nie działa.
Aha. Aha. Nie.
Nie da się go naprawić.
Ja mam telefon.
No. No.
Mam telefon. Ale dalej nie mogę nagrywać, kurczę, live'ów. No bo to trzeba więcej mieć. Nie mogę. <laughs> Co ty robisz?
Nie wiem. Tyle się.
To się nie się lepiej. Nie wiem. Okej. Postaw i mamy go. Będzie mniejsza trochę niż nasza wcześniejsza, bo miało się wcześniej bardzo taką dużą.
Gigaczady.
Giga była.
No wielka jak kloc.
Klocek.
Hehe. Chyba kloc.
Długo ten dzień jest w miarę. A teraz takie nagle pół. No. <laughs>
Śmieszne by było.
Tak ja tak mówię, długo jest ten dzień, nagle takie no.
Ja nie mogę. Jak się daje ciemno.
Będzie, na pewno będzie druga część. No bo to już 4 minuty filmu, co ja mogę tylko 15 minut przenagrywać. No. Oj. Bardzo długi dzień. Nie no, w sumie. Trzeba przyznać, no był długi w miarę, nie było źle. No kurczę, ale tu ciemno jest. Nic tu prawie nie widać. Ale jest światło na dole. Ale nie chcę mi się po niego iść, bo zaraz się zabiję. Dobra, ryzyk, fizyk. To rada nie fizyk, widzowie nie ryzykujcie. To nie jest prawda, ale dobra. Ja zaryzykowałam i żyję. A nie postaw to dobrze, bo ja nie mogę tego przewrócić. Znaczy mogę to, ale nie chce mi się, bo idę po drewno. O! No co ja robię? Czemu ja tu... To nieważne. Zobaczymy, czy noc jest krótsza, bo niby... Coś dziwno mi się oświetliło. Noc jest krótsza niż dzień o jedną minutę, więc no to prawie nic nie zmienia. No tu postawię ścianę. A nie, na środku nie, tutaj nie stawiaj ściany. Tutaj będzie okno.
Czego?
Tu będzie okno. Tylko że nie wiem, z czego ja zrobię. Tam jest miejsce, ale żarcia tu jest dużo. Ale fajne miejsce w ogóle.
Dobre miejsce mamy!
Bardzo dobre, bo tu dużo jest żarcia, dużo jest tego.
Dużo żareła mamy! Nie umrzemy z głodu!
Dużo żarcia. Na pewno nie możemy... Oj, myślałem, że się zabija już, ale się nie zabijam. O, tu mamy blisko ten stół. Potrzebuję go. Zrobię nam okno z tego stołu. Okno ze stołu. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale to jest przezroczysty stół, więc...
Nie ma tu okna w tej grze. Nie wiem, czemu nie zrobili. Chociaż... A, bo dlatego, że nie ma w Ikea. W Ikea tak naprawdę.
No to jest opętana Ikea.
No bo to jest noc. I tu jest rok jakby. 3008 to jest rok jakby. Że tak się stanie w tym roku, że będą opętane te. Ale to jest naprawdę scam jak coś sobie. To jest tylko gra.
Więc nie wierzcie w to!
I tak nas wtedy na świecie nie będzie, jak tam będzie ten rok. Tylko czy w ogóle będzie świat istniał jeszcze. Nie no, musi.
Właśnie. A za 500 ileś lat nie będzie słońca.
Co?
No. Bez żart. Nie żartuję!
Dobra, na razie żyjemy, cieszy się trzeba. Nie będziemy...
No właśnie, ale widzowie, to nieważne co mówiłam.
No za 500 lat my już nie będziemy żyć, więc luz.
Hehe. A wtedy słońca nie będzie!
Słońce pozwoli słońce.
Za 500 ileś lat nie będzie nas. I słońca.
Pozwoli słońce.
Nas
To kurczę, źle to postawiłem. Bo ja coś chciałam poprawić, żeby to było bliżej do tego drewna.
Będzie latał!
Żeby pierwszy raz.
Aleluja!
A, okej, dobra, nieważne. Nie wiedziałem co. No szybciej rób się dzień, nie chcę mi się tu...
Mi się nie chce tu czekać. Mam tylko dwie wody.
Serio?
No naprawdę.
Złożyła wszystko.
Nie, ja tylko dwie wody wzięłam.
Czemu? A, bo ja wzięłam. Dobra, nie, nieważne. Nie słyszałaś.
Dlaczego mam tylko dwie wody?
A ja mam 700. Oj.
Kasia, chcesz jedną wodę?
Nie. Na razie.
No dobra, to ja ją.
Niepotrzebne mi są na razie rzeczy. No.
Też.
Na razie nie jestem głodna ani nic nie chcę.
No ja też.
Ale losery z nich. Ich tu nie ma w ogóle. To są w ogóle na tej mapie, kurczę. Chyba nie.
Co, oni poszli po mleko i już nie wrócili? Kasia.
Będzie druga część na pewno. Aha, okej.
Nie.
Nie pytam. Będzie kilka części pewnie nawet, bo tu jest...
Części.
Będzie kilka części z tego, dlatego, że... Co?
Czekaj w ogóle.
Co? Mnie się pytasz?
No, ciebie pytam.
Ja nie wiem. Zaraz będzie kulka wodna 15 minut odcinka, będę musiała kończyć. Co ty robisz? Będę musiała kończyć.
A potem zrobimy jeszcze następny odcinek z tego. I następny na zapasy ziemi sobie zrobimy i będę wrzucać i z Jagodą, i z tobą i będzie wiadomo, będzie znaczy może nie regularnie, bo ja muszę robić 3 łapki pod odcinkiem, żeby był następny.
K. Ona jest.
Co żresz?
Jeszcze raz.
A bo ty nie masz żarcia!
Ja nie wiem.
<laughs> Dobra, cicho, ty byś cicho, bo...
Jeszcze raz w powietrzu.
O, ty mieć cytrynę do żarcia. A ja się zaraz prawie ja prawie dedłem. Czemu tu nie ma telewizora? A nie jest telewizor. A to wygląda jak komputer, nie jak telewizor. No patrz, no przecież małe to jest, wygląda jak komputer.
Ja. Ok.
Jak monitor komputera.
No. Czego telewizja wygląda jak komputer?
No bo jest mały. <laughs>
Nie.
Okej.
Pana pingwina ja zabieram. Pan pingwin.
Ania, naznoś żarcia tam.
Dobra, to panie pingwinie, na razie będziesz tu. Na razie będziesz siedział. Dobra, idę zjeść. Pizza!
Jeje. Babka najlepsze.
Ja.
Czekaj, Ania, zaraz zrobię nam przejście na drugą stronę. Przejście na drugą stronę nam zrobię i będziemy mogły tam żarć, tam będzie magazyn.
No ok.
On nie będzie w ogóle zamknięty. <laughs>
A?
Chyba. Nie wiem.
No żeby nam ludzie tam nie weszli.
Tak, tu nie ma ludzi na tym serwerze.
To ja gadam o ludziach!
Nie wiem. No bo to jest prywatny serwer, ja ktoś się oszukuje na tym serwerze. Bo tu mogę sobie brać rzeczy jakie chcę, ale nie będę brać.
Bo będziemy oszukiwać, a wtedy film nie będzie ciekawy.
No właśnie, bo my się pewnie zaraz ją zabijemy. Ale pracowników w ogóle tu nie ma. To nie są.
A Kasia, pamiętasz tego dziada, jak zamknęłyśmy?
My kiedyś, znaczy ostatnio, wczoraj.
No, ostatnio, widzowie, ostatnio zamknęliśmy jednego pracownika, który nie mógł wyjść. I nam się dar. W ogóle to. Tak się dar opętał.
Dobra.
Nawet go nie słyszałyśmy, bo byłyśmy za wysoko.
Patrz tutaj. No właśnie, <laughs> tu masz, Ania, patrz, tutaj się odkłada żarcie. Uważaj, tylko nie spadnie.
No okej, ale musimy zrobić tu jakieś ściany może.
To nie wiem, po co nam ściany. Nikogo nie ma.
No.
No kurczę, nie mogę tu skoczyć.
Kasia, mam trochę pizzy. Dwie wody
Co ty czemu to wniosłaś do domu, kurczę? Miejsca nie ma.
i 5 pizzy.
Czemu to wniosła do domu?
Bo jednej pizzy nie było.
Aha. To zero.
No.
To nie my.
Pracownicy zjedli. Hehe! Pracownicy zjedli pizzę! Jedną.
Co tu robi cytryna?
Nie wiem.
Zaniosę ją.
Leży.
Cytryna.
No co robi? No leży.
No właśnie. Powinna leżeć w swoim stanie.
No nie będzie leżało.
Naturalnie. O.
A? Jak cytryna lata?
No naprawdę. Patrz. Cytryna lata. Cytryna lata. No ja nie żartuję. No zobacz. No tutaj cytryna lata. O tak. Zaraz ci pokażę, jak zrobić, żeby cytryna latała.
Po co mi to? Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek, nagrywamy część drugą. Zaraz.
Jeśli...
Mała.